Dlaczego kierunek Sosnowca? Bo na pewno gdzieś wolnemu zawodnikowi inne kluby proponowały przejście. Co cię skusiło, żeby wybrać ofertę Zagłębia?
Chciałem zostać tutaj gdzieś blisko z powodu rodziny. Oferty było, ale zdecydowałem się poczekać. Odezwał się Zagłębie. Co mogę powiedzieć o klubie? Tylko słowa chwały, bo mój dobry kolega Jovan Ninković długo tutaj grał i po prostu same słowa chwały ma na ten klub.
Czyli rozumiem, że Jovan gdzieś miał delikatną wpływ na ciebie, żeby ściągnąć cię tutaj do Sosnowca.
Czyli czy on ma wpływ? Z tego Jovan to, co zrobił, tylko mi powiedział, żeby warto było, jeżeli będzie okazja, żebym się nie zastanawiał, jeżeli będzie okazja, że się klub odezwie, że warto tutaj przyjechać.
Miałeś okazję już poznać bazę, kolegów z szatni, gdyż są treningi za tobą. Powiedz, jak ocenisz właśnie tutaj otoczenie, no i samą atmosferę w szatni, bo już piątek pierwszy, kolejny ligowy mecz.
No, co mogę powiedzieć byłem dzisiaj pierwszy raz w szatni. Atmosfera jest pozytywna, chłopaki widzę po tym pierwszym treningu, że są chętni do pracy. Tyle.
Jeszcze zapytam o tą ekstraklasową przeszłość, bo trochę spotkań nabiłeś na liczniku. Powiedz, dla piłkarza zawsze jest gdzieś chyba taka ambicja, chęć, żeby wrócić na najwyższą klasę rozgrywkową.
No co mogę powiedzieć? Obyśmy wrócili z Zagłębia jak najszybciej.